Jest to gra World of Warships. Zagramy sobie dzisiaj e, japońskim e, krążownikiem e, czwartego tieru. Jest to Kuma. Mm, oczywiście pokażę wam powtórkę, z której e, w jakikolwiek sposób cieszę się jak najbardziej. Gram tutaj z D J Krlibem. Krlibem, nie wiem, czy znacie, czy nie, ale miesza o to. Mm, mapeczka, jakaś tam mapeczka jest, zaraz wam powiem jaka. Jest to wielki wyścig, mamy w przeciwnej drużynie Wyomingi, Pancerniki, Arkansas Beta, Kawaship, Heniksy, Kumki, S T Louis, Clemson, Vickers, Wakatake i Samsony, akurat tutaj trzy niszczyciele, cały taki plutonik. Dobra, ja tutaj będę starał się wpłynąć w tą taką zatoczkę na powiedzmy G cztery. Nie wiem w sumie dlaczego tam wpłynąłem, zazwyczaj krążownikami tam nie wpływam, ani pancernikami, raczej tam niszczycielami wpływam. No ale że mi się to jakoś spodobało, więc jest to mój pierwszy dziewiczy rejs tą kumką, akurat na tej powtórce. W związku z czym e, postanowiłem, że tutaj wpłynę. Przede mną jest Isokaze, pancerny, e, niszczyciel. Widzimy, że Phoenix, amerykański czwóreczka, krążownik i Clemson to jest niszczyciel amerykański. Już się pojawi na horyzoncie, więc pierwsze tutaj salwy lecą w moim kierunku. Niszczyciel puścił mu mgiełkę, zasłonę dymną, żeby się schował. No w sumie dostałem trochę e, uszkodzeń. Rozjebał mi wieżyczkę, jakąś tam, jakieś działeczko, ale jakiś problem jest. Dobra, puściłem symbolicznie dwie torpedki. Tutaj być, być może trafi kogoś, być może nie trafi kogoś. Jeszcze dwie w sumie miałem w zapasie, bo nigdy nie puszczam na pełnej kurwie e, tych torped. Zawsze staram się e, mieć coś w zapasie, wiecie o co chodzi, nie? E, tutaj Clemson, e, Clemsona oklepuję. No i jest pierwsze trafienie. Poszedł do portu, na dno zatopiony. I tutaj jeszcze mamy Feniksa. Ho, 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 ho. Ale dziwnie, nie? Wypuścił torpedki. To jeszcze Feniks. Spróbuję go ostrzelać, ale strasznie głośno, kurwa, jest. Zaraz tutaj jest fajna akcja. No i mamy trzy okręty w sumie. Ja tu puszczam torpedki, ale dobrze, jeszcze nie puściłem, jeszcze nie puściłem. No i mamy tutaj Samsona, więc szybkie naprowadzonko. I jeszcze jedną salwę puściłem w razie W, gdyby zrobił manewr.
I dla zmyłki go jeszcze ostrzeliwuję, ale moje torpedy go już tam dojebały, jak kaczorka, więc poszedł. W międzyczasie jest kolizja, moi drodzy. Jest kolizja. I napływa do mnie Phoenix. Zaraz sobie ściszę trochę te dźwięki. Więc mamy tak naprawdę trzy kile. Trzy okręty na dno poszły. No i teraz jest problem. Czy dam radę z Feniksem, czy nie dam rady z Feniksem? Było trafienie. Dobra, poszły. O mały włos bym nie dostał torpedami. Więc mamy cztery kile. I jeszcze tutaj ten Vickers pojawił się na horyzoncie. Trafiłem w cytadelę, dwa razy podpałka, dwa razy trafienie. Mnie też, mnie też oczywiście podpalili, no ale zdążyłem go, no niestety, zezłomować, tak, poszedł na dno, z racji tego, że niszczyciele no, trochę mniej mają H P od, od innych okrętów klasy pancernik, klasy krążownik, tak? Dlatego są małe, zwrotne, mają fajne kamo, no i masakryczne pierdolnięcie w przypadku japońskich z torpedek, a Amerykańcy też tacy źli nie są, tym bardziej, że mają lepsze działka pokładowe, więc tutaj polecam O P Murmańsk, zajebisty niszczyciel, e, krążownik, dobrze mówię, czy nie, niszczyciel, no już, już nie pamiętam, Murmańsk, lol, jaki, jaki fail place. No i tutaj e, próbuję Kawashi pancernik trzeciego poziomu ostrzelać. No ale jak widzicie, przykurwił mi nieźle. H P mi trochę zjadło. Wypuszczamy torpedy. W odstępach, być może zrobi koleś manewr. Ten Kawashi wymieni te, te torpedki. Chyba. Nie dostał, dobra. Zalanie i cytadelka. Dwa trafienia torpedami. Jest sweet. <coughs> Przepraszam. Jest sweet. I teraz tutaj gdzieś widziałem na mapie mojego kolegę D J Kriba, który płynie na czwartym tierze amerykańskim krążowniku Phoenix. I będzie pewnie próbował pomóc mi dojebać tego Kawashi, Japończyka pancernika klasy trzeciej. Trzeciego tieru. I chyba nawet już. No i w tym momencie zostały tylko dwa okręty nieprzyjaciela do zniszczenia, aby wygrać tę całą bitwę.
Nie, w sumie to jeden, jest tylko Arkansas Beta, jest to czwarty tier e, pancernik, który był rozdawany przez Wargaminga w ramach podziękowania dla wszystkich beta testerów, którzy zrobili minimum sto pięćdziesiąt bitew. Przypomnę, że w październiku będzie e, nowa nacja, i niemiecka linia, będzie Bismarck, będzie Tirpitz i tak dalej. Po zakończeniu tej bitwy postaram się wam wkleić na końcu, ile zarobiłem kredytów, jakie trafienia i, i tak dalej. Z racji tego, że to jest powtórka, więc zaraz powinna się wyłączyć po, po rozjebaniu tego. Póki co dzięki za obejrzenie, zapraszam do subskrypcji, komentarza, no i oczywiście na następną, następne filmiki.